Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Leo Messi i Neymar wrócą do F C Barcelony? Xavi Hernandez odpowiada. Niesamowita historia TikTokera, który trafił do profesjonalnego klubu. Rekordowa pensja dla Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium. Polak ma zarabiać najwięcej w historii Bundesligi. Jorginho wróci do Serie A, jego agent wskazał potencjalne kluby. Oraz Paulo Dybala, który już niebawem może stać się bohaterem hitowego transferu w La Lidze. Partnerem kanału jest S T S, oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Na kod football trzydzieści otrzymacie aż trzydzieści złotych na darmowy zakład. Ale to nie wszystko. S T S podwoi Wam każdy depozyt do kwoty tysiąca dwustu złotych, czyli na przykład wpłacając dwieście złotych otrzymacie drugie tyle. Zainteresowani? Link do promocji oraz kod promocyjny znajdziecie w opisie pod tym filmem. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę, aby ten materiał dotarł po prostu do większego grona osób. A teraz ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Szukacie darmowych typów i kuponów bukmacherskich? Zapraszam na kanał Obstawiamy, największy o tej tematyce w Polsce. Znajdziecie tam praktycznie codzienne filmy z darmowymi kuponami od innych typerów. Między innymi na dzisiejszy mecz reprezentacji Polski ze Szkocją. Link umieszczam w karcie oraz w przypiętym komentarzu. Kwestia dotycząca przyszłości Roberta Lewandowskiego przez dłuższy czas stała pod znakiem zapytania. Owszem, jego obecna umowa jest ważna do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale media podawały ewentualne kierunki naszego rodaka po odejściu z Bayernu. Do tego niestety bądź też stety nie dojdzie w najbliższym roku, ponieważ niemiecki Bild poinformował, że Lewy ma już być dosłownie dogadany z klubem z Bawarii. Z powodu trwającego zgrupowania reprezentacji nie mogą oni jeszcze dopiąć szczegółów, czyli w skrócie podpisać nowej umowy, ale w kwietniu najprawdopodobniej do tego właśnie dojdzie. Ciężko powiedzieć, jak długa miałaby być nowa umowa, ale można przypuszczać, że obowiązywałaby do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli Robert odszedłby teoretycznie z Monachium przed swoimi trzydziestymi siódmymi urodzinami. Bild również podaje prawdopodobnie roczne zarobki, jakie inkasowałby nasz kapitan na mocy nowego kontraktu. Obecnie z wielu źródeł mowa o sumie w przedziale dwudziestu do dwudziestu dwóch milionów euro, natomiast według nowego kontraktu będzie można już mówić o dwudziestu ośmiu milionach euro. Dla porównania około trzydziestu milionów euro za sezon gry dla Manchesteru United inkasuje Cristiano Ronaldo, więc można powiedzieć, że Lewandowski będzie wynagradzany godnie co do swoich umiejętności i dzisiejszych standardów płacowych. Oczywiście dla nas kibiców najważniejsze jest, aby Lewy nadal grał na najwyższym poziomie w Europie, jednak powinno nas cieszyć, że Polak będzie zaliczany do czołowych piłkarzy na świecie również pod względem zarobków, co jeszcze pięć lat temu wydawało się wręcz nierealne.
Sytuacja w szatni Paris Saint-Germain, lekko to ujmując, nie jest stabilna. Ostatnio francuskie źródła podały informacje o problemach z Neymarem, który ma mieć kłopoty z alkoholem, przez co spóźnia się na treningi bądź przychodzi na nie na kacu. Brazylijczyk po odpadnięciu po raz kolejny P S G z Ligi Mistrzów najwidoczniej stracił jakiekolwiek nadzieję, że coś wygra w stołecznym zespole, co oczywiście nie tłumaczy jego okropnego podejścia do pracodawcy. Oczywiście nie on jedyny stracił zapał. Kylian Mbappé ma być niemal przekonany w stu procentach co do odejścia na Santiago Bernabeu, natomiast Leo Messi zaczyna mocno żałować swojego transferu na Parc des Princes, tym bardziej, że w ostatnich tygodniach jest regularnie wygwizdywany przez kibiców. Wiele się mówi o potencjalnym powrocie Argentyńczyka na Camp Nou, a na ten temat wypowiedział się nawet trener F C Barcelony, Xavi Hernandez, który w przeszłości grał z nim regularnie. Messi to najlepszy piłkarz wszechczasów i w całej historii Barcelony. Drzwi dla niego będą otwarte i dopóki jestem tu trenerem, może przyjeżdżać każdego dnia. Słowa te napawają na pewno optymizmem dla kibiców Blaugrany, ale mało wskazuje na to, aby P S G go puściło przed wygaśnięciem umowy, która kończy się w lipcu przyszłego roku. Pojawiają się również pogłoski o powrocie na Camp Nou Neymara, który, jak wcześniej powiedziałem, nie wierzy dalej w sukcesy P S G na arenie międzynarodowej. Patrząc jednak trzeźwym okiem w przeciwieństwie do Argentyńczyka, jego powrót do Barsy nie ma sensu, ponieważ jego kontrakt z Paryżanami ma ważność jeszcze przez kilka lat, a Barca raczej nie planuje inwestować w sprowadzenie trzydziestolatka, który na domiar złego ma rzekomo problemy z alkoholem. W komentarzach napiszcie, czy według Was powrót Neymara na Camp Nou ma jakikolwiek sens i czy powrót Messiego do Barsy jest możliwy w przeciągu najbliższych kilkunastu miesięcy. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Paulo Dybala, podobnie jak Messi, nie widzi dalej swojego miejsca w Juventusie, choć jego przypadek jest zgoła inny. Argentyńczyk ma ważny kontrakt do końca czerwca tego roku, a stara dama dość mozolnie zbierała się do rozmów na temat nowej umowy, co zauważył sam piłkarz. dwudziestoośmiolatek czuje się niepotrzebny w drużynie, dlatego przesądził on o swojej przyszłości, która ma zaprowadzić go prawdopodobnie do innej ligi. Co najciekawsze, tą sytuację może wykorzystać F C Barcelona, która stała się w ostatnim czasie dosłownym Januszem biznesu, jeśli tak to mogę ująć. Od objęcia sterów przez Xaviego klub za darmo sprowadził Daniego Alvesa, ale również za darmo ściągnęli Aubameyanga, który okazuje się jak na razie ich najlepszym transferem. Oprócz tego wypożyczyli Adama Traore z opcją wykupu oraz zapłacili pięćdziesiąt pięć milionów euro za Ferrana Torresa, który ma dopiero dwadzieścia dwa lata, więc jest to inwestycja na lata. Trzeba jasno powiedzieć, że każdy z tych ruchów okazał się trafny, przynajmniej na chwilę obecną, a ich kolejnym celem miałby stać się właśnie Paulo Dybala. W lipcu będą mogli go ściągnąć za darmo, a jedyną kwestią do dogadania zostałaby potencjalna gaża zawodnika. To jednak nie powinno sprawić problemu, ponieważ piłkarz chce przede wszystkim udowodnić swoją wartość na boisku.
Dybala już we wcześniejszych latach był łączony z Barcą i w końcu doniesienia te mogłyby mieć przełożenie na rzeczywistość. Gdyby udało im się zrealizować owy transfer, to posiadaliby jeden z najbardziej atrakcyjnych ataków w Europie, który jednocześnie należałby do jednych z najtańszych, uwzględniając topowe zespoły z Europy. Aubameyang, Adama Traore, Memphis Depay, Paulo Dybala oraz ewentualnie Ousmane Dembele to mocne zestawienie. Musicie przyznać. Zahaczając o Dembele, wiele wskazuje, że odejdzie on w lipcu z Camp Nou, ale w ostatnim czasie pełni kluczową rolę w drużynie Xaviego. Tak też jest szansa, że jednak zdecyduje się zostać na kolejne lata, bądź przynajmniej na rok. A wy jak uważacie? Transfer Dybali do Barcy to dobry, czy może jednak zły pomysł? Uzasadnijcie swoją odpowiedź w komentarzach. A teraz opowiem wam bardziej o ciekawostce, aniżeli stricte newsie piłkarskim. Luva de Pedreiro to Brazylijczyk z potężnym zamiłowaniem do futbolu, który postanowił podzielić się swoją pasją na TikToku, pokazując najlepsze strzały oraz parodiując piłkarzy, takich jak między innymi Cristiano Ronaldo. Chłopak pochodzący z biednej brazylijskiej rodziny osiągnął niesamowity sukces, bowiem jego konto na TikToku śledzi aktualnie aż dziesięć milionów osób. Co ciekawe, jego filmy sparodiował sam syn Ronaldo. Zobaczcie sami. Potężne zasięgi i zamiłowanie młodych oglądających przyniosły efekty, bowiem Luwana zakontraktował profesjonalny klub z Brazylii, Vasco da Gama. Warto tutaj dodać, że chrapkę na zakontraktowanie Brazylijczyka miał Zenit Sankt Petersburg, ale z uwagi na aktualną sytuację związaną z wojną, jak i odległość z Brazylii do Rosji, nie dziwne, że TikToker zdecydował się na klub ze swojej ojczyzny. Podczas prezentacji Luwana towarzyszyła mu cała rodzina, a jego ojciec nie potrafił powstrzymać emocji, zalewając się łzami. Ta historia pokazuje, że w dzisiejszych czasach media społecznościowe mają potężną moc i wydaje się, że w tym przypadku fani wypromowali odpowiednią osobę. O sytuacji z Chelsea mówiłem już niejednokrotnie na tym kanale, ale pokrótce wam to streszczę. Właścicielem The Blues jest rosyjski oligarcha Roman Abramowicz, który ma mieć bliskie relacje z Władimirem Putinem. Z tego też powodu władze Wielkiej Brytanii zamroziły jego majątek. Przez to nie może on sprzedać Chelsea, a utrzymanie drużyny kosztuje go miesięcznie pięćdziesiąt milionów funtów. Tak więc jesienią klub może być niewypłacalny. A to wywołało panikę w szatni zeszłorocznych zwycięzców Ligi Mistrzów. Rüdiger już szuka nowego klubu, podobnie jak Lukaku czy Azpilicueta, a do tego grona zalicza się również Thomas Tuchel, który rozważa taką opcję. W skrócie, klub jest w największym kryzysie od dwudziestu lat i jak na razie nic nie wskazuje na to, że coś mogłoby się zmienić dla nich na lepsze. Kolejnym zawodnikiem, który planuje odejść, jest Jorginho, czyli zwycięzca z zeszłorocznej nagrody najlepszego piłkarza według UEFA. Włoch najchętniej wróciłby do Serie A, o czym poinformował nas jego agent. Gra w Serie A była dla niego spełnieniem marzeń i nadal jego serce jest bliskie Italii. W dniu dzisiejszym Serie A mógłby zagrać dla Milanu, Interu, Juve, Romy lub Napoli. Dodał również, wiele klubów się nim interesowało. Wcześniej rozmawialiśmy z P S G, Barceloną czy też A C Milanem. Nie wiem, czy Milan nadal jest zainteresowany. Fakty są jednak takie, że nic teraz nie możemy zrobić, ponieważ Chelsea nie ma prawa sprzedawać, kupować czy odnawiać kontraktów zawodników. Kontrakt Jorginho z Chelsea jest ważny do połowy przyszłego roku, ale ze względu na skomplikowaną sytuację na tle politycznym, UEFA jak i FIFA mogą dać piłkarzom The Blues możliwość zmiany barw przynajmniej na jakiś czas, jak to wygląda w klubach rosyjskich. Na dzień dzisiejszy jednak obie federacje nie odniosły się do tej sytuacji, więc nie pozostaje nam nic innego, jak dalej obserwować tą całą dramę. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!